Zauważyłem, słuchajcie, że wpadł trailer do Terusia 3, to znaczy już tam któryś z rzędu, ale to jest pewnie ten taki główny, oficjalny, najdłuższy. Nie wiem szczerze, bo tego nie śledzę, ja widziałem tylko jakiś teaser jeszcze wcześniej. No w każdym razie przyjrzymy się mu. A i tutaj jeszcze tylko jedno ważne info. Co prawda omawiałem obie części Terrifiera, ale przed premierą trójki pojawi się jeszcze omówienie spoilerowe obu części, to znaczy w dwóch osobnych odcinkach, także też wyczekujcie, bo odświeżymy sobie fabułę, powtórzymy, żeby być na bieżąco przed trójką po prostu, także jeżeli wam się nie chce powtarzać i watchować dwóch części, no to ja zrobię to za was i wam powiem, co się wydarzyło. Będą materiały przed, no jakoś na początku października myślę. A teraz lecimy do zapowiedzi. Premiera ma być 11 października i światowa, i polska, także no całkiem sporo przed Halloween. Natomiast tutaj trzeba wziąć tę poprawkę też, że to bardziej święta Bożego Narodzenia niż Halloween, ale jeszcze zobaczymy, co ten trailer pokaże. Ja tylko dodam to, co zawsze dodaję, że nie będziemy oglądać całego zwiastuna, bo to jest YouTube, są tutaj prawa autorskie i po prostu mogę komentować je fragmenty, żeby zachować prawo cytatu. Bo i tak się pojawią te komentarze, że a przerywasz, pauzujesz, nie omawiasz całego. Tak, jeżeli chcesz obejrzeć cały, wejdź na YouTube'a, obejrzyj cały, zareaguj sobie sam tak naprawdę, <laughs> bądź sama. No ja oglądam tak jak mogę, to nie jest jakieś moje widzimisię, także no dobra, i tak będą te komentarze, lecimy. Dobra, pierwsze ujęcie i od razu moje skojarzenie to jest Annabelle, jak się bujała na krzesełku, nie sorry, ale Annabelle za mocno w banie wchodzi. Tutaj jeszcze flashbacki z dwójki były, ja jestem bardzo ciekaw, czy oni ten wątek fantasy z mieczem pociągną, zobaczymy, czy coś tu będzie. <laughs> Dobra, akurat Terrifier w wersji Leatherface'a to mi się podoba, no to jest połączenie wręcz idealne, jeden z najlepszych klasyków. Tu jeszcze Teruś Art the Clown robi rozróbę piłą, dla mnie spoko, nie? Widzę, że nowe okularki mu zafundowali, bo w dwójce miał te sprężynowe, co robi tak. <laughs>
How can you be sure it was really him? He's scaring my kid.
Ogólnie koncept Terusia Mikołaja jest ciekawy, natomiast wydaje mi się, że ta część być może jest trochę lepiej nakręcona, bo jedynka i dwójka miała problemy z oświetleniem, no wiadomo, to są tanie filmy. Tutaj jakby ciutkę lepiej to wygląda, ale to może tylko te sceny z trailera, no nie wiem, zobaczymy już po samym filmie, nie? Myślałem, że z worka głowy wyjmie i zacznie rzucać, ale nie, siekiera. No dobra, trochę mi się kojarzy też z tym ostatnim horrorem, tak ze 2 lata temu były z aktorem ze Stranger Things, co też grał super złowieszczego Mikołaja. Nie pamiętam tytułu, więc wyświetlam teraz.
We want to get as far away from here as possible.
Ten dzieciak był ogólnie jednym z najgorszych elementów w dwójce, jeżeli chodzi o aktorstwo, bo on naprawdę nie potrafi grać. Ta jego siostra już tam troszkę lepiej, no ale powraca tutaj, co mogę rzec.
Laska ma flashbacki z Wietnamu, <laughs> a jeszcze wraca typ, który powinien być martwy i wiecie, tam siekierą i piłą ją ciśnie. Normalnie, słuchajcie, druga wersja Jamie Lee Curtis, nie? Co tu się dzieje? Oni coś wykuwają? To jakaś Maryjka? Słuchajcie, ja mówiłem wam, że ten wątek miecza wróci. Oni go tu wykują jeszcze na nowo i 10 wersji i on będzie nimi rzucał jak shurikenami. To jest potwierdzona teoria, właśnie ją potwierdziłem. To wygląda jak Jason, ten tutaj pan. Ty, co to jest? Nie wiem. Te sekwencje już zaczynają, słuchajcie, wyglądać dosłownie jak jakiś ten, jak on się nazywał? Topór, hatchet, ten ziomek z topora, Wiktor Crowley, no tak, wiecie, o co chodzi. To jest dobre, nie? Jemu można wszystko uciąć, on będzie żył. Chyba żeby go zmielić jak Myersa w ostatniej części Halloween, no ciekawe, co tu będą kombinować. Mi się wydaje, że na trójce się nie skończy, nie? Ty, co on taki szczupły? To on? To <laughs> nie wiem, czy to on, czy to jakiś Halloween prank. A to jest ta baba, co była w dwójce, nie? Ona tam w tym zakładzie była zamknięta w Choroszczy. Ciekawa scena, bo tam była ciąża w ogóle, jak pamiętacie, Terusia 2. Okej, też ciekawy jestem, co oni z tym jeszcze zrobią. A tutaj hasło reklamowe, że zapowiada się najstraszniejszy horror 24. Tylko my pamiętajmy, że gore i brutalność i obrzydzenie to jest trochę co innego niż strach, no ale dobra, tak trochę tutaj jest to uproszczone bardzo. Ty, to jest Terrifier The Nun, nie? Już nie Annabelle, cofam Annabelle, to jest, słuchajcie, The Nun, <laughs> to jest Walak, nie? On tu siedzi, ty, what the f... Dobra, teraz zrobimy Perfect English. Art is practically a smooch of a horror... Nie, no dobra. Że niby ikona się tworzy, taka jak Michael, Jason i Freddy. No to współczesna ikona. Nie wiem, czy bym tak daleko szedł, ale dobra, no to są tam jakieś pierdocytaty, nie? Ty, nie, dobra, tu już jest lśnienie nawet, tu już jest za dużo, słuchajcie, się dzieje. <laughs> Here is Terry! Here is Art the Clown, to za długie jest. O kurwa.
Here's Johnny.
Damien Leone, Terrifier 3.
Looking forward to the best Christmas ever.
Tylko czemu oni to puszczają w Halloween, nie? W ogóle, jeżeli chodzi o premierę, to mnie ciekawi. Na święta mogło być spoko, ale w sumie przed Halloween no na pewno większa oglądalność jednak, to też rozumiem, bo to jest okres halloweenowy, więc horrory się bardziej wtedy klikają, no. Ten Arial 12, znaczy nie wiem, czy to jest Arial, ale <laughs> mogli lepszą czcionkę ogarnąć. Co on żre jakieś Pringles? Co on chipsa zjadł? Ty? No dobra, jakieś w dupie to mam, co on zjadł w sumie, ale <laughs> świąteczne ciasteczko z mleczkiem, no. Grzeczny Teruś. O co chodzi z tym Walakiem, słuchajcie? To jest Waleruś, Walteruś, Terlak to jest, słuchajcie, Art the Valak. Exclusively. Nie, to ta czcionka mnie rozdupca. <laughs> To jest takie piękne. Terrifier 3.com, nie będziemy tam zaglądać. No dobra, no tutaj nic więcej nie ma, ale no jest tutaj potencjał, że będzie jeszcze brutalniejszy od dwójki, nie? Może tak być, to zobaczymy.
No to już tak reasumując, ja Terusia lubię ogólnie, mimo że to bardzo niskobudżetowe, mimo że głupoty jest dużo, mimo że kiepsko oświetlone i technicznie no nie zawsze dowodzi, to jednak ten aspekt gore jako frajda, jako rozrywka tam dawał radę, no i też parę wątków mnie w dwójce zaciekawiło, między innymi właśnie ten miecz, chociaż wiem, że niektórych to wygryzało, ale mi się nawet to całkiem spodobało, bo no wiecie, to i tak jest durny, abstrakcyjny film, więc czemu by tam nie wrzucić jeszcze czegoś więcej i wydaje mi się po tym trailerze, że coś tam będzie na pewno kontynuowane, no w sumie musi być, no bo na czymś muszą się oprzeć w tej fabule, także generalnie trailer pozytywnie odbieram, bo dzieje się w nim trochę, to po pierwsze, po drugie w końcu ciutkę się zmienia mimo wszystko konwencja, może nie do końca, ale koncept tego, że on, <laughs> wiecie, Mikołajem się staje, a nie jest to już takie bardzo pod Halloween właśnie typowo zrobione. A kolejna sprawa, że no widać, że ta baba właśnie z dwójki wróci, ta z Choroszczy, to też może być jakoś ciekawie poprowadzone, rozwinięte. No sęk w tym, że nie jest to taki stypiarski trailer, który pokazuje, ej, kolejna część, znowu idzie i morduje i nic ponad to, tylko że jednak gdzieś tam cały czas próbują rozwijać tę fabułę, że coś innego, coś więcej się dzieje, także jak dla mnie spoko. Ja czekam, z chęcią oczywiście obejrzę, no i premierowo będzie Recka Terusia 3, rzecz jasna, także Art the Clown powróci. Czekajmy, a kto z was dotrwał do końca tego materiału, to po pierwsze podzielcie się w komentarzach wrażeniami, co wy sądzicie o tym zwiastunie, ale polecam cały sobie odpalić na YouTubie, obejrzeć na spokojnie, jeszcze po swojemu przefiltrować i wtedy dać znać, bo wiadomo, tutaj fragmentarycznie oglądamy. No i jeżeli dotrwaliście do końca, to też zostawcie hashtag dzisiaj świąteczny Teruś, słuchajcie. <laughs> Ja dziękuję za uwagę. Myślę, że to powtórzy sukces dwójki, tak mi się wydaje. Finansowy pewnie też, ale tak mówię ogólnie o frajdę, jaką miałem z tego filmu. Mimo że opinie są podzielone, no to ja tę już serię chyba mogę mówić lubię, także nie jestem pozytywnej myśli. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, komentujcie. Do następnego.
Here's Johnny.